Korzenie to nasi przodkowie, bohaterowie, którzy odeszli.
Skrzydła wolności to nasza teraźniejszość i przyszłość, którą możemy budować dzięki ich ofierze i odwadze. Zapraszamy do wspólnego przeżywania tego wyjątkowego spotkania, pełnego tańca, pieśni i zadumy.
Trzeba wiedzieć, kiedy nóżkę w kolanku uginać. Piękne pary już czekają, już melodia leci. Poloneza tańczą wszyscy, dorośli i dzieci.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożółk. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło?
O mamo, oczy, oczy, z uśmiechem do mnie mów. Ta krew, co z piersi broczy, ta krew to za nasz Lwów. Ja biłem się tak samo, jak starsi panów fal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Z prawdziwym karabinem u piersi wstałem czad. O, nie płacz nad twym synem, co za ojczyznę padł. Rzucim ziemi skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż.
Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę, Warszawo, Warszawo ma. Tam w getcie głód i nędza, i chłód, i gorsza od głodu, od chłodu tęsknota, Warszawo ma. Przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies. Choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS. Warszawo ma, patrz wokół mych łzach, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma.
Każdy kamień, każda ulica to historia odwagi i wiary.
Odbudujemy nasze miasto i naszą przyszłość.
Dziś my, młodzi, dziękujemy tamtym, że mogliśmy się tu urodzić.
Przez mur przekradam się i biegnę tu jak zgoniony pies. Choć tropi mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS.
Taniec radości.
Ma, miasto, które pamięta. Dziś śpiewamy o Twojej odwadze i sile. A w historii naszej ojczyzny jest coś, czego nie zdołał zniszczyć żaden wróg. Duch wolności. On unosił się nad Polską wtedy, gdy płonęły miasta, gdy milczały dzwony, gdy nadzieję nosiło tylko serce bijące za kraj.
Dziś ten duch powraca w symbolu orła, silnego i dumnego. Zapraszamy do obejrzenia tańca Orła Niepodległości, który jest hołdem dla tych, którzy wznieśli się ponad lęk, ponad ciemność, by dać Polsce skrzydła.
Czy będą o nas pamiętali? Gdy w modzie jest niepamiętanie, jedno mi jawi się pytanie. Czy będą o nas pamiętali, kiedy znikniemy hen gdzieś w dali? Ci, którzy tak się zarzekali, że bardziej już nie można było, że zawsze będą nas kochali miłością, co przerasta miłość. Czy będą o nas pamiętali, tego doprawdy dzisiaj nie wiem. Ci, którzy czasem z nas się śmiali, bo jakoś nie umieli z siebie. Czy będą o nas pamiętali ci, co pytania zadawali, Czemu ma krótką pamięć człowiek, mądrą usłyszeć chcąc odpowiedź? Lecz wiem, ty przecież nie zapomnisz. Twoja intencja zawsze szczera. O tych, co pragną pójść do nieba, choć żaden nie chce z nich umierać. Czy będą nas pamiętali ci, co się z nami przechadzali pod bramy raju w dni złych przeżyć, kiedy się chcieli komuś zwierzyć? A jeśli tak, no to jak długo? Czy starczy niezachwianej wiary tym, którzy nas odprowadzali poza wieczności mglisty zarys? Czy będą nas pamiętali w skrytości powiek opuszczonych ci, co nas z drogi zawracali, kiedy zagoszczą już w tę stronę? I czy gdy znajdą się w tym mieście, czy nie zapomną o swym słowie i krzykną, widząc nas: nareszcie? Wkrótce poznamy tę odpowiedź.
Za dziś dziękujemy. Kłaniamy się nisko. A teraz zabrzmi nasz wspólny śpiew. Zapraszamy wszystkich artystów.
Nie złamie wolnych żadna klęska, nie stworzy śmiały twardy trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, podnieście wrogom gniew. Powiśle, Wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał Waćdotów, jak ręką Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy cześć. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, podnieście wrogom gniew.
Poległym chwała, wolność żywym, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że nasz sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico, damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, podniesie wroga gniew.
Nie, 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 nie tylko. Harcerskie wezwanie, które tak pięknie wam wychodziło, popłynie dzisiaj ostatni raz. Czuwaj wiaro! Czuwaj! Czuwaj wiaro! Czuwaj! I po trzykroć czuwaj wiaro! Czuwaj, czuwaj, czuwaj! Wystąpili dla Państwa w roli konferansjerów Lidia Witka i Przemysław Wesołka. W roli orła Emilia Stefanowska.